Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a z tej strony trzynaste wydanie magazynu LEGO Ninjago na rok dwa tysiące dwudziesty, który jest nie tylko ostatnim magazynem LEGO Ninjago w roku dwa tysiące dwudziestym, ale i również ogólnie ostatnim magazynem LEGO, jaki został wydany w tym roku przez wydawnictwo BlueOcean. Na ten przegląd Was serdecznie zapraszam.
We could wait until the
dwa tysiące dwudziesty, jeżeli chodzi o magazyn LEGO, warto zakończyć magazynem LEGO Ninjago, który, jak już wspomniałem na wstępie materiału, jest ostatnim ogólnym magazynem LEGO na rok dwa tysiące dwudziesty wydane przez wydawnictwo BlueOcean. Co otrzymamy w magazynie? Pozwoliłem sobie, że poza perspektywą rozpakuję magazyn i otrzymujemy nie tylko sam magazyn, ale i również saszetkę z minifigurką Musa, do którego przejdziemy za chwilę, saszetkę z naklejkami LEGO Ninjago Legacy, jak i również kartą limitowaną numer osiemnaście Lloyd kontra Śnieżny Łucznik z piątej serii kart LEGO Ninjago, następny poziom. Ale dodatki odstawimy sobie na bok i przyjrzyjmy się samemu magazynowi. Oczywiście mamy okładkę nadal nawiązującą do trzynastego sezonu. Z tego co wiem, to następny numer będzie chyba nawiązany do czternastego albo po Cole'u, o którym już zapewne każdy wie. No ale co mamy? Mamy reklamę magazynu LEGO Avengers z minifigurką Marvela, który jest już w sprzedaży. Mamy oczywiście spis treści i co mamy na pierwszych dwóch stronach. Mamy oczywiście fakty o minifigurce Munsa, o postaci, która występuje w trzynastym sezonie. Mamy misję Tocz się jak kulka. Kolejna misja, kto jest celniejszy. Oczywiście tutaj trzeba rzucić w środek, czerwony. Kolorowa tajna misja, oczywiście jest to kolejna misja. Mamy oczywiście prenumeraturę, którą można zamówić na stronie kultowy kropka p l. Oczywiście jest to bardzo przydatne podczas pandemii, ale <laughs> no, po szczepionkach już raczej nie będzie to potrzebne. I nie wiadomo, czy magazyny są dostarczane w dzień premiery. Mamy oczywiście pierwszą część komiksu, którą sobie na szybko rzucimy okiem.
Misja Zauważ różnicę. Pierwsza część pierwszego plakatu, który jest oczywiście w formie pionowej. Cały plakat także w formie pionowej. Raz ninja, wiecznie ninja. Ten plakat mi się spodobał najbardziej oczywiście. Druga część pierwszego plakatu w formie pionowej. Nikt nie zadziera z Lloydem. Kolejna misja, dodaj grozę. Wirujące słowa. Druga część komiksu, kontynuacja oczywiście, który także szybko rzucimy okiem. Mamy oczywiście zestaw Smok Mistrza Wu, tysiąc szesnaście elementów, mamy oczywiście taki zestaw. Smok Czarownika, Czarnoksiężnika, jak zwał, tak zwał. Mamy oczywiście zestaw Smok Mistrza Wu. Ten zawiera tysiąc szesnaście elementów, ten zawiera zaledwie trzysta dwadzieścia jeden, ale ten jest tańszy, bo chyba kosztuje do stu złotych, a ten kosztuje chyba w okolicach trzystu do trzystu pięćdziesięciu złotych. Mamy oczywiście kolejną misję, Smoczy Wyścig w Shintaro. Kolejna misja, miejmy nadzieję, że ostatnia, przed czasem. Mamy oczywiście pocztę, w której dzieci wysyłają rysunki. I kolejny numer z minifigurką Cole'a. Tak, to jest właśnie ostatni magazyn nawiązujący do trzynastego sezonu. Minifigurka Cole'a z spinnerów Spinjitzu Burst. Moim zdaniem bardziej opłacany, bo za spinner kosztuje zaledwie trzydzieści pięć czterdzieści złotych, a sam magazyn kosztuje piętnaście i otrzymujemy minifigurkę z takiego spinnera, który jest sensowniejszym zakupem. No i kolejny magazyn w sprzedaży od czternastego stycznia, Wu kontra Garmadon. W końcu doczekamy się, co będzie w kolejnym numerze magazynu. I będzie też limitowana karta już z nowej szóstej serii kart. Limitowana Kai z Shintaro, więc zapowiada się bardzo ciekawie. No i oczywiście zapowiedź magazynu LEGO City, który będzie już od ósmego stycznia. Co do dwóch dodatków, czyli saszetka z naklejkami LEGO Ninjago Legacy oraz sama karta z piątej serii, no nie ma co tutaj długo omawiać, no to są takie dodatki mniej istotne, a najbardziej istotną jest właśnie minifigurka Munsa. Speed build dodatkowego nie będzie, więc od razu możemy przejść do omówienia samej minifigurki. Co do minifigurki Munsa, no to jest niesamowita. Jest to ostatni magazyn na rok dwa tysiące dwudziesty i się nie spodziewałem, że zakończymy ten rok z minifigurką z trzynastego sezonu, skoro magazyn jest wciąż nawiązany z trzynastym sezonem. Co do minifigurki, ma bardzo ciekawy tors, ma również ciekawe bronie i co ciekawe, ma również miejsce, na którym można zamontować dodatkowy sztylet, co naprawdę jest dosyć niespotykaną opcją. I co do samej minifigurki, jeżeli nie mamy przyznać, Ocenę w skali od jeden do dziesięciu to bym przyznał na sto procent ocenę najwyższą, czyli dziesięć na dziesięć. Podsumowując, jak na ostatnie wydanie magazynu LEGO Ninjago w tym roku, jak i również ogólnie ostatni magazyn LEGO w tym roku, no to muszę przyznać, że zarówno nie tylko mi, ale i również Wam kopara opadła ze względu na taki dodatek, który występuje w zaledwie dwóch, trzech zestawach i one nie są tanie, a magazyn kosztuje piętnaście złotych, więc kupno minifigurki jest bardziej opłacalne. Jeżeli miałbym ocenić magazyn pod względem samej treści, jak i również dodatków, to otrzymuje ode mnie najwyższą notę dziesięć na dziesięć. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, to nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę. Jeżeli chcesz więcej przeglądów magazynów, to możesz zostawić subskrypcję na moim kanale, by nie ominąć kolejnych przeglądów i miejmy nadzieję, że w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym przeglądów będzie jeszcze więcej niż w zeszłym roku. Trzymajcie się, do zobaczenia.